Noszę maskę, ponieważ nie chcę, by ktokolwiek mnie rozpoznał. Jestem Kuki Shinobu, zastępca lidera gangu Aratakiego. Moim głównym zadaniem jest zajmowanie się biznesem i podtrzymywanie pracy zespołowej. Ach, a także wyciąganie gangu z policyjnego więzienia. Gdy jest się członkiem gangu, ma się dużo wolnego czasu. Czasami zdarza mi się przeczytać całą książkę lub nawet zdobyć jakiś certyfikat. Kiedy znajdziesz się w trudnej sytuacji, po prostu daj mi znać. Pomogę ci.
Ja! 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 Przepadnij!
Trzymaj się mnie!
Zajmę się tym!
Nie trzeba im współczuć. Zasługują na nauczkę.
<laughs> Shinobu! Pora na ciebie!
Nie gadaj, że znowu się w coś wpakowali!